W studiu Radia PiN pani Kamila Łukasiewicz, menedżer w branży finansowo-ubezpieczeniowej i pan Kamil Buliński, trener biznesu, konsultant zarządzania sprzedażą. Ja często spotykam się z tym, że sprzedawca mi coś proponuje, kupuję to, a potem następuje wciągnięcie mnie w dalszy łańcuch tego, że właściwie powinienem wziąć to albo tamto, tamto, na przykład na stacji benzynowej.
No ja się odwołam do pewnego przykładu z historii, mianowicie do Giacomo Casanovy. Postać historyczna, człowiek nie do końca piękny, nie do końca inteligentny, nie do końca dobrze wykształcony, inteligentny. Natomiast miał jedną kluczową kompetencję, mianowicie ciągle składał propozycje. Te propozycje trafiały albo na dobry grunt, albo spotykały się z odmową. Natomiast ta kluczowa kompetencja składania propozycji to jest kompetencja, którą się powinien charakteryzować dobry handlowiec. To, że proponują, nie ma w tym nic złego, taka jest ich robota. Absolutnie tutaj nie ma co z tym dyskutować. Natomiast problem pojawia się wtedy, kiedy, tak jak pan mówi o tej stacji benzynowej bądź o innych sytuacjach, kiedy po pana stronie są wyraźne symptomy tego, że nie jest pan zainteresowany. Natomiast handlowiec ma w takiej swojej przysłowiowej zmieniarce kilka płyt i na każdą okazję ma określoną płytę. I te płyty w zależności od sytuacji są zmieniane i następuje słowotok, czyli generalnie sprzedawca zarzuca nas niagarą słów i tak naprawdę nie sprzedaje, a nadaje.
Mhm.
Wtedy pojawia się problem.
I jakie są to te płyty, o których pan powiedział? Moglibyśmy teraz podać przykłady.
Jakie to są płyty? To w zależności od tego, jaką branżę, jaki produkt, jaką branżę reprezentujemy, jaki produkt.
Mhm.
No, są to przygotowane wcześniej, przepraszam za kolokwializm, zajawki szkoleniowe, które handlowcy mają na poszczególne sytuacje. I jeżeli pan odmawia, załóżmy, zakupu czegoś na przykład na ulicy, w formie bardzo luźnej rozmowy, wówczas pojawia się zupełnie inna zajawka polegająca na wzbudzeniu określonych potrzeb emocjonalnych, czyli na przykład związanych z rodziną, poczuciem bezpieczeństwa, czy też z innymi emocjami. Tu każda branża i każdy handlowiec ma swoją własną zmieniarkę, używając tej być może dosyć dziwnej terminologii, którą stosuje w zależności od sytuacji.
A czy w branży bankowej jest takie założenie, że jeżeli ktoś przychodzi do instytucji, to on musi wyjść z podpisaną umową?
Raczej tak, jest raczej takie założenie, że żeby raczej tego klienta zachęcić do zakupu danego produktu, ale nic na siłę. Jeżeli klient nie będzie chciał, to nie ma przymusu.
Tak.
Jeśli można, bo przywołał pan zupełnie niechcący taką anegdotę z mojego życia handlowego. Kilkanaście lat temu zaczynałem pracę w branży chemicznej i pracowałem w oparciu o takie palmtopy.
To stare czasy. I tam ktoś sobie założył, nie wiem, czy z managementu tejże firmy, czy z działu IT, że każda wizyta w sklepie musi zakończyć się zamówieniem. Oczywiście nie było takiej możliwości, żeby każda wizyta zakończyła się nawet najmniejszym zamówieniem. Natomiast ja wychodząc z każdego sklepu, w którym nie dokonałem transakcji, musiałem się wytłumaczyć na tej aplikacji, dlaczego do tej sprzedaży nie doszło.
Mhm. O, proszę Państwa, ja znam taką historię, gdy pracownicy dużej sieci handlowej kupowali rzeczy między sobą, znaczy oni kupowali, prawda, i potem następnego dnia zwracano, tylko po to, żeby wykazać wolumen sprzedaży, jak się wyrażę dosyć brzydko po polsku. Są jeszcze jakieś inne sposoby, które pokazują, że te obroty są wykazywane?
No są, no, na przykład koniec miesiąca albo koniec kwartału, gdzie pojawiają się cuda, a później są korygowane w przeciągu następnych 7 czy też 10 dni. To jest stały model podkręcania, mówiąc bardzo brzydko, wyniku sprzedażowego.
Zastanawiam się nad tym, czy nasza niechęć na przykład do handlowca, do sprzedawcy jest uzasadniona, skoro tak naprawdę oni są ostatnim elementem pewnego systemu, który właśnie dąży do tego, aby wykorzystać naiwność klienta, aby jego niewiedza została wykorzystana. I o tym porozmawiamy w kolejnej części naszej rozmowy, a przypomnę, że w studiu razem z nami pani Kamila Łukasiewicz, menedżer z branży finansowo-ubezpieczeniowej, i pan Kamil Buliński, trener biznesu, konsultant zarządzania sprzedażą.